Ja nie chcę być dżownicą! Nie amputujcie mi nic! To już wolę ten ładunek wybuchowy! No, no nie wiem. No dobra, jak chcesz, to go użyjemy! Muszę go trzymać. Woo! Woo! <laughs> Ej, ej, Green! Ej, otwieraj te drzwi! Ej, bo ja słyszę, że chyba Orange gra na moim komputerze! Tak być nie może! To jest mój komputer! Otwieraj te drzwi! Otwieraj te drzwi w tym momencie! Nie! Blue, nie denerwuj się! Zaraz gdzieś znajdę nasze kluczyki do domu! Fortnite, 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 cały dzień Fortnite! Fajnie, że nowy sezon pas wyszedł! Woo! Będę grał cały dzień! Fortnite! Nie na swoim komputerze, ale fajnie! Woo! Szybko otwieraj te drzwi! Ja słyszę, że on tam coś robi złego. On mi instaluje jakiegoś pirackiego Windowsa, tak być nie może! Otwórz te drzwi w tym momencie! Eee, Blue, bo jest problem. Chyba zjadłem kluczyk. Wiesz, bo ja nie widzę i ogólnie jest, jest problem z tym. Czasami myślę, że jem kanapkę, a tak naprawdę to są jakieś rzeczy, których potem szukam i potrzebuję. No nie, to jak my tam teraz wejdziemy? Szybko! Ej, wiem, mam pomysł. Wysadzimy te drzwi i dostaniemy się do środka. Blue, ale to jest nasze mieszkanie. Jak je wysadzimy, to jak będziemy w nim mieszkać? To jest druga część planu, nie spoileruj! Na razie musimy dostać się do środka. A! Utknęła mi głowa! Pomóż mi! Bro, I'm stuck! Bro! Ugh. Czekaj! Ugh. Blue, pomogę ci! A! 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 O nie! <laughs> Blue, wszystko w porządku. Blue! Nie wyglądasz zbyt dobrze. Nie przejmuj się, to się wszystko <laughs> wyklepie. O kurde, ja też straciłem głowę. O, nie wiem jak to się stało, ale się naprawiliśmy. Dobra, słuchaj, bo tu jest karabin. Przesuń się. No przesuń się, no i mi zęby zepsułeś! A, moją twarz biedną! Jak ja teraz wyglądam? Ja chciałem nagrywać kolejną część Rainbow Friendsów! A teraz kto mnie bez mordy weźmie? No bo w sumie wyglądam jak te animatroniki z FNAFa. Ej, ej, nie przewracaj się na tą broń, bo ona wystrzeli. Dobra, podaj mi ją, ja strzelę w te drzwi, wysadzamy to w powietrze i wchodzimy tam do środka. Już ja pogadam z tym Orange. Będzie miał szlaban, będzie mieszkał w piwnicy od dzisiaj. A nie mogę się tak ekscytować, bo sobie łamię wszystkie rzeczy. Dobra, podtrzymaj mnie tu chwilę. Dobra, Green, przyceluj, ale nie we mnie, deklu! Celuj w drzwi. Dobrze, albo ja podtrzymam, dobra. I strzelamy! A! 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 Co się dzieje? O matko jedyna! Jakieś tsunami albo trzęsienie ziemi! Musimy się szybko tam dostać! Pewnie to ten Orange! Strzelaj! Strzelaj! Strzelaj z karabinu! Ale nie w nas! Nie w nas, ty deklu! W drzwi! Z czego robią te drzwi? Że się ich otworzyć nie da! Co to ma znaczyć? Dobra, jakoś się trzymam. Ledwo, bo ledwo. Ale wchodzimy górą. Chodź! Znalazłem wejście. Utorowałem nam. Woo! O, Blue, ty to zawsze byłeś taki mądry. Już wiem, dlaczego ty nam przewodzisz. No widzisz, słuchaj się mnie, a daleko zajdziesz. A teraz proszę cię, nie deptaj mnie. A, co tu się wyprawia? Co to jest za urządzenie? A, a, co? Ała!
Słuchaj, <laughs> nasz dom się pali, ja się palę, ty się palisz. Nie wiem, czy damy radę. W ogóle nie przemyśleliśmy tego. Nie mamy nawet schodów, żeby zejść niżej. A, a, moim ostatnim życzeniem jest, żebyś usunął historię przeglądarki. Żartowałem, frajerzy! Wróciłem do życia! A, palę się! Palę się! Nie! Jak to ugasić mam? Ała! Czemu ty się nie palisz, a ja się palę? Dlaczego ja zawsze mnie spotyka to, co najgorsze? Czemu ty jesteś ognioodporny, a ja nie? What? Jest tu coś takiego jak gaśnica? Chyba, chyba nie mamy gaśnicy. <laughs> Przepraszam. Dlaczego nie mamy gaśnicy? A! A! Gaśnica! Gaśnica! Potrzebujemy gaśnicy! Nie! Wow! <laughs> Nie chcę nic mówić, ale Orange chyba... <laughs> chyba wyleciał w powietrze razem z komputerem. Blue, gdzie jesteś? Nie widzę cię! Bo spaliło mi twarz, a nie, to mi twarz odpadła mi. Jak to się stało, że mi twarz odpadła? Wow! Znalazłem tajne przejście w naszym domu. A, czyli to tak straciłem wzrok. Okej. Naprawię nasz dom, nie przejmuj się. O, karabin. O, i magazynek. Można go wsadzić jakoś do tego. O, nie trzeba nawet. Woo! Naprawiam nam dom! Co drzesz ryja? Próbowałem wzywać straż pożarną! Nasz dom się pali! Nie wiem, jak to ugasić, nie mamy w ogóle tego! Gaśnicy w całym domu! A, znowu się palę! A, ratunku! I po co mnie wołałeś? Ja pierdzielę! Gdzie jest ten Orange? No Orange mi rozpieprzył cały dom! No tak być nie może po prostu. A tu jesteś, ty śmieciu jeden! Czemu ty się świecisz w ogóle? Normalnie jakbym żył, to bym ci skopał żyć! Całe twoje szczęście, że jestem martwy. Eee. <laughs> Jakie to głupie. No cóż, no cóż, zdarza się. Zdarza się. I tak oto mieszkanie Blue zostało zniszczone. Koniec. A chcielibyście, żeby był koniec, ale to nie ma takiej opcji. A! Nie! Użyłem mojej mocy, ja nie chciałem mocy, ja chciałem kursora. Fuck! Dobra, słuchaj, Orange, ostatni raz korzystałeś z mojego komputera i w ogóle robiłeś taką bibę bez nas na chacie. Rozumiesz to? Jeszcze raz coś takiego zrobisz, to cię wezmę do miksera, do blendera wsadzę i będziesz tam siedział, aż się nie zmiksuję i się nie nauczysz, że nie dotyka się cudzego komputera. Ale wyszedł nowy Fortnite! Pa! Sezon pas wyszedł! Chciałem sobie pograć! <laughs> O, jest, zabił Blue, nie mogę. Słuchaj, śmieciu, jeszcze raz mnie zabijesz i rozwalisz mi chatę. To nie ręczę za siebie. Uwierz mi, mam takie, kurde, bronie. Czekaj, w ogóle ja mam jakieś bronie? La latarkę mam. To, to, to nie jest moja super broń, ale uwierz mi, wyciągnę taką broń, że zrobię z ciebie w ogóle Coco Jumbo, więc lepiej nie podskakuj. Albo zresztą, wiesz co? Zasługujesz na karę. A co się tam dzieje? Ej, chłopaki, bo ja sobie korzystam tutaj z toalety. Moglibyście być trochę ciszej? A! Matko, mogłem nie jeść tego kepsa. A! A! O, wiem, mam tutaj petarda zagłady. Wsadzę ci to w tyłek teraz i odpalę. Masz, no.
A! Nie! Znowu się palę! O, a! Pali się nasz dom! Coś ty narobił! Jakaś deska mi w ogóle utknęła w kolanie! Nie, najgorzej! To jest twoja kara! Będziesz tu teraz siedział i będziesz cierpiał dole. Co prawda razem ze mną, ale ja się nie przejmuję, bo ja jestem odporny na ogień, bo kupiłem sobie ubezpieczenie. A teraz wracaj tam do swojej kary i siedź tam, a ja pooglądam sobie telewizor. Wow! Wow, super czarny ekran! O nie, zepsułem telewizor. Jak mogłem zepsuć tak szybko telewizor? Toż to skandal, że takie dziadostwo robią dzisiaj. Ledwo tego dotkniesz i już nie działa. Ja zaraz nie wytrzymam w tym domu normalnie, nie? Otaczają mnie debile. Nie, żebym sam był jakoś mądrzejszy. I kolejny dom nam się wali na głowę. Chłopaki, ale czemu bawicie się beze mnie? Ja też chcę. Zamknij się, Blue. Znaczy Green, z tobą jeszcze nie skończyłem. Rozwaliłeś nam sedes. Ech, musimy się stąd wydostać. Chodź, Orange, idziemy stąd. A! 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 <laughs> O kurde. Chyba rozwaliliśmy cały dom. Słuchaj, kupiłem ci nowe gamingowe krzesło. Nazywa się Elektrycznoinator trzy tysiące Dupoinator. Więc siadaj na niego i go odpalamy. Ehm, ale nie wygląda to zbyt fajnie, co? Może, może ja nie chcę, co? Może niech sobie Green tam usiądzie albo coś. Nie, ty masz usiąść. Kupiłem ci go dla ciebie. Jest w twoim rozmiarze. Siadaj na to, masz karo. No dobra, siadam, no. Woo! Rozwaliłeś moje krzesło! Ty bydlaku! A, jeszcze mnie poraził prąd przez ciebie! A, bo to było krzesło elektryczne! It's a prank! It's a prank, bro! It's a prank! <laughs> Chłopaki, co tu się wyprawia? Bo ja nie widzę, bo mnie ktoś zrespawni w lewą stronę i nie mogę się obrócić. <gasps> Albo... O nie! Green się... Co mu się dzieje? Jest naelektryzowany, muszę mu pomóc! Green, trzymaj się! Aaaa! Mnie też naelektryzowało! Aaaa! No debile, no, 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 no debile. <laughs> Dlaczego tego matołka małego nie bierze i nie razi prąd, a nas razi? Może dlatego, że jest mały! To nie ma sensu! Wiem o tym, ale życie nie ma sensu! Muszę im jakoś pomóc. Muszę wyłączyć to krzesło! Aaaa! Aaaa! Dobra, wyłączyłem. Dobra, chłopaki, uratowałem was. Macie u mnie dług życia, więc teraz robicie to, co ja chcę. No chyba po moim trupie, pocałuj mnie w dupę! A, masz! O, mm, skąd wiedziałeś, że tego właśnie chciałem? <laughs> Nie no. Zabijcie mnie, wysadźcie w powietrze, błagam. O, a co to jest? Jakie fajne! Ja, przykleja się nawet. Ale sztos. Ej, mam chło... Ej, ale zrobię pranka Blue! O kurde! Wsadzę mu granat w tupala i odpalę. <laughs> Haha! It's a prank, bro! It's a prank, bro! <laughs> Ej, co ty mi zrobiłeś? A! Moja dupa! Nie! A! A! Przypominają mi się czasy z wujkiem spędzone. A, święta i sweterki. Eee.
<laughs> To nie jest family friendly content. Gdzie jest Green? Ja się pytam. Tutaj, chłopaki, jestem. Ja dalej cierpię dole z tą deską. Eee, spokojnie, b- Green. Green, pomożemy ci z Orange. Zaraz użyjemy naszej starożytnej metody leczenia i wydostaniemy cię z tych desek. Żadna deska nie będzie nam mówiła, jak mamy żyć. Tak! Uratujmy Greena. Jej! Woo! To ja już wolę, żebyście mi nie pomagali! <laughs> Naprawdę! No nie, ręce mi utknęły teraz! Nie mogę rąk wyciągnąć! A, zamieniłem się w ludzką stonogę! Prawie! Dobra, Orange, słuchaj, bo mam tutaj normalnie takie rzeczy, że szok. I zaraz mu wsadzimy. Znaczy nic mu nie wsadzimy, wyciągniemy go stamtąd. Dobra, nie przejmuj się, to nie zaboli. Albo tylko trochę zaboli. Także spokojnie. Weźmiemy tutaj, wsadzimy to i będzie wszystko cacy! Ja ci mówię! Dobra, a my się oddalimy na bezpieczną odległość, jak coś, żebyśmy nie zginęli. Eee, jak to nie zginęli? O czym wy mówicie? Aaaa! Coś mi się wydaje, że chyba jednak to nie zadziałało. Musimy użyć większego ładunku wybuchowego! Mamo, ja już nie chcę! Zostawcie mnie! Moja dupa mnie piecze! O, o kurde! Oj, to zaboli. Orange, ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyśmy używali takiego dużego ładunku wybuchowego. Co jak co, ale to jest tylko zwykła deska. Wydaje mi się, że amputacja kończyn wystarczy. Ja nie chcę być dżownicą! Nie amputujcie mi nic! To już wolę ten ładunek wybuchowy! No, no nie wiem. No dobra, jak chcesz, to go użyjemy. Muszę go trzymać. Woo! Woo! I tak oto skończyła się rodzinka Rainbow Friendsów People Playground. Kto na ochotnika idzie sprawdzić miny? Hej, jestem Blue, idę sobie tak o, a tu jakieś miny leżą, ale nie przejmuję się tym. A! Nic mi nie jest, chłopaki, zaraz wstanę. O, ale mnie w krzyżu łamie coś. O, matko, ale mnie w krzyżu łamie. Ale to nic, zaraz wezmę jakieś tabletki i mi przejdzie. O nie, więcej min, ale nic nie poddaję się. Straciłem nogi, ale mam jeszcze ręce. Przynajmniej jedną. Do przodu! Ała, ale mnie boli wszystko. Pu, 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 pu. O nie, to więcej min! Nie, nie lubię min! Ale muszę iść, muszę dotrzeć tam do końca. A!
O, muszę skorzystać z toalety. O, zaraz, to nie toaleta! <laughs> Nie, nie. Dobra, koniec, nie. Nie mogę, po prostu nie mogę. Okej, moi kochani, żegnam się z wami, ja, Blue. Tutaj nic mi się nie stało w czasie kręcenia tego odcinka. To wszystko był prank! It's a prank, bro! It's a prank, bro! Więc zostaw łapkę pod tym materiałem i subika z dzwoneczkiem. Widzimy się następnym razem w kolejnych super przygodach Rainbow Friendsów People Playground. Trzymajcie się ciepło, nara!